Nie mieli podręcznika, jak budować strefę. Nie było, mieli polskich przykładów. Nie wiedzieli tak naprawdę, co ryzykują i co osiągną.
Więcej takich informacji znajdziesz w portalu hej mielec kropka p l, który codziennie czyta dwadzieścia tysięcy osób.
Szanowni Państwo, świętujemy galę trzydziestolecia Specjalnej Strefy Ekonomicznej EURO-PARK Mielec. Strefy, która zmieniła to miasto, zmieniła region i która zapisała się złotymi zgłoskami w historii polskiego przemysłu. Kiedy powstawała specjalna strefa ekonomiczna, miałem siedemnaście lat. E, dokładnie tyle samo, ile młodzież, która wczoraj debatowała podczas debaty oksfordzkiej tutaj w Mielcu, która wizytowała naszą wystawę w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej tydzień temu. E, e, Pamiętam ten Mielec sprzed trzydziestu lat. Pamiętam i ten Mielec oczyma tych wczorajszych młodych debatujących. I był to Mielec dosyć smutny, był to Mielec szary. Ta atmosfera strachu udzielała się również nam, nastolatkom, z tego prostego powodu, że na przykład spośród moich przyjaciół z liceum, z podstawówki bardzo wiele osób musiało emigrować wraz z rodzinami, głównie za Wielką Wodę. Skłamałbym, co prawda, gdybym powiedział, że obserwowałem życie strefy czy powstawanie strefy. Byłem pewnie zbyt młody i zbyt zajęty innymi fascynującymi rzeczami. Natomiast już kilka lat później, po zakończeniu studiów, to, że specjalna strefa ekonomiczna była i działała, było być może determinantem tego, że powróciłem, powróciłem do Mielca. Pierwszą pracę zresztą etatową dostałem u jednego z mieleckich przedsiębiorców, którego mam nadzieję będę dzisiaj gościł i który jest na, na sali. Ale tyle, tyle wspomnień i perspektywy osobistej, ponieważ moją rolą jest przede wszystkim podziękować dzisiaj, powiedzieć kilka słów dziękuję dla tych, którzy naprawdę przyczynili się do tego, że jesteśmy tego wieczora w tak pięknym gronie. Mam nadzieję, że wielu z Państwa podpisze się pod tymi słowami dziękuję. Pierwsze dziękuję należy się założycielom. Szanowni Państwo, ci ludzie podjęli trzydzieści lat temu decyzję absolutnie pionierską.
Nie mieli podręcznika, jak budować strefę. Nie było, mieli polskich przykładów. Nie wiedzieli tak naprawdę, co ryzykują i co osiągną. Natomiast mieli prawdopodobnie, wczuwam się w to, poczucie odpowiedzialności za to miasto, za trzydziestoprocentowe bezrobocie, za tych ludzi, którzy stracili, stracili pracę. Mieli odwagę i determinację, żeby stworzyć coś nowego. Oni postawili pierwszy krok i dzięki nim właśnie dzisiaj świętujemy. Szanowni Państwo, przedsiębiorcy, mali i duzi, polscy, zagraniczni, samodzielni przedsiębiorcy, ogromne korporacje, które wchodziły wówczas do Mielca. To państwo, to państwo tak licznie dzisiaj obecni, za co bardzo dziękuję, podjęli to ryzyko inwestowania we własnym imieniu, inwestowania ogromnych środków, budowania hal, powoływania zespołów, tworzenia nowych technologii na własne ryzyko. To państwo stworzyli te pięćdziesiąt tysięcy miejsc pracy, którymi tak bardzo się szczycimy jako specjalna strefa ekonomiczna EURO-PARK Mielec. To państwo zainwestowali, licząc do, do tego roku, dwadzieścia pięć miliardów złotych. I to dzięki państwu specjalna strefa ekonomiczna jest żywym organizmem, a nie jakimś zbiorem suchych przepisów. Kolejne podziękowania należą się wszystkim pracownikom, którzy przewinęli się przez trzydzieści lat przez strefę. Szanowni Państwo, to oni, również obecni na tej sali, bardzo dziękuję za tą obecność, tworzyli standard, tworzyli relacje z inwestorami. To oni tworzyli to, co później poszło w Polskę i to, co sprawiło, że dzisiaj, dzisiaj wiele specjalnych stref ekonomicznych jest tutaj razem z nami. Także specjalne podziękowania dla tych, dla tych osób. Samorządy, instytucje lokalne, regionalne i centralne oraz Mielczanie to jest kolejna grupa, której chciałbym serdecznie podziękować. Właśnie to oni tworzyli prawo, oni aprobowali projekty, oni szli często na rękę, tworzyli warunki rozwoju. Bez tej współpracy wzajemnej instytucji, bez tej współpracy instytucji z biznesem, bez tej współpracy instytucji z nami, ze specjalną strefą ekonomiczną, również nie byłoby tego, co mamy dziś. I szanowni Państwo, osobne podziękowania należą się pracownikom, po prostu mielczanom i w tym momencie pracownikom innych podstref czy specjalnej strefy ekonomicznej, pracującym w zakładach strefowych. To po pierwsze ci ludzie w pewnym momencie historii, historii swojej podjęli ryzyko pozostania w Mielcu. To było duże ryzyko. I to ci ludzie teraz dziesiątkami tysięcy pracują w zakładach w specjalnej strefie ekonomicznej, powodując, że to jest żywy ekosystem. Szanowni Państwo, i pozwolę sobie z tych podziękowaniach ostatnie słowa skierować do obecnego zespołu A R P, a przede wszystkim do mojego oddziału mieleckiego. To dzięki Wam drugi rok z rzędu osiągamy trzycyfrowe wskaźniki wzrostu w naszych kluczowych wskaźnikach. To dzięki Wam osiągniemy najlepszy wynik finansowy w historii strefy. I Szanowni Państwo, to nie jest przypadek. Gdybyście Państwo nie uwierzyli w to, że można robić coś z jeszcze większą determinacją, szybciej, odważniej, skuteczniej, nie mielibyśmy tego sukcesu, a ja nie miałbym ogromnej satysfakcji i ogromnego zaszczytu budować wraz z Wami kolejnego rozdziału historii specjalnej strefy ekonomicznej. Ale przede wszystkim dzisiaj nie świętujemy tylko przeszłości. Świętujemy przyszłość, to co będzie z tej, z tego fundamentu wyrastało. Podczas debaty oksfordzkiej, o której wspomniałem na wstępie, młodzi ludzie pokazali, że potrafią rozmawiać o Mielcu w sposób bardzo krytyczny, bardzo odważnie i bardzo dojrzale. Szczerze przyznam, że często bardziej celnie wychwytywali problemy niż my dorośli. I to mi dało do myślenia, to był taki trochę moment symboliczny w momencie, kiedy myślałem na swo- nad swoim przemówieniem, ponieważ ci młodzi ludzie uświadomili mi odpowiedzialność, jaka na nas dzisiaj, decydentach, leży. Odpowiedzialność, którą, która jest bardzo podobna do tej odpowiedzialności, którą wzięli na, na siebie trzydzieści lat temu założyciele specjalnej strefy ekonomicznej. Wówczas, czy dzisiaj, właśnie bardzo podobnie jak wtedy, weszliśmy w czas wielkich szans, ale też wielkich zagrożeń i poważnych wyzwań. Cyfryzacja, sztuczna inteligencja, robotyzacja, zmiany demograficzne, migracja, problemy, problemy globalne. Świat naprawdę szybko się zmienia, a my musimy zmieniać się razem z nim. Dlatego, Szanowni Państwo, powinniśmy zrobić dokładnie to, co zrobili założyciele trzydzieści lat temu. Po pierwsze być gotowi, a po drugie złapać wiatr w skrzydła, mieleckie skrzydła.
Strefa powstała z odwagi, urosła dzięki pracy i determinacji, a przyszłość zależy od tego, czy tej determinacji i inwencji nam nie zabraknie. trzydzieści lat minęło, najciekawsze, bo nieznane dopiero przed nami. Dziękuję Państwu.
Więcej takich informacji znajdziesz w portalu hej mielec kropka p l, który codziennie czyta dwadzieścia tysięcy osób. Masz ciekawą wiadomość lub jesteś zainteresowany reklamą? Zadzwoń lub napisz. Szukaj Hej Mielec też w mediach społecznościowych.